Nothing I can see but you when you dance, dance, dance. Feel good, good creeping up on you.
WARCABY spoko. Okej. Ja robię nowy stół.
Ja robię.
I...
Zrobiłem.
Okej. Jak ja mam cię znaleźć?
Czekaj, przebieg.
Czy coś?
Publiczny 100 257.
257, 257. Jest 255, 256, 258. Elo.
Dobra. To jest Alma?
Ale ty jest jakiś typ.
Czemu Alma?
Jakiś typ jest. Weź go wyrzuć. Ja chcę tutaj. O. Start.
Kurwa. <laughs>
Będziemy grać w WARCABY. Kto zaczyna, ja czy ty?
Rozpierdolę cię.
No.
<laughs>
Ja, ale to będzie, ale to będą emocje. O Jezu.
Kurwa, chyba się nam nudzi, ty.
<laughs> Ja zapomniałam, jak się w WARCABY gra, ty. Skurde. No.
Aha, ty już grałaś?
No.
Aha.
Elo. No nie, trochę źle to zrobiłam.
Elo.
Kurde, mogłam tu pójść.
<laughs> Kurwa. Ale zjebałem. O ci chuj.
No.
Ty kurwa parówo, ty.
Jezu, mój telefon. A teraz ty? Czemu ja się nie mogę tym ruszyć? Czemu nie mogę się ruszyć tymi z tyłu?
Jak ja?
Ale gówno.
No, najwidoczniej musisz tu mieć z przodu.
A nie mogę się w ogóle ruszyć. W sensie... Co? A bo ty się możesz ruszyć?
Nie.
Ej no, ej, coś się zrobiło się.
Nie, ty musisz.
Ale ja nie mogę.
Sprawdź, a sprawdź każdy po kolei.
No sprawdzam każde po kolei. O, a. Ale to jest gówno.
No kurwa, nie zbiję cię teraz.
Ej, czemu ja cię nie zbiłam? Co?
Ja już prosić nie będę nigdy do siebie na nic.
Czemu ja cię nie zbiłam?
Masz jeszcze jeden ruch chyba. No, masz jeszcze jeden ruch.
Gdzie? W którą stronę?
No ruch.
Kurwa.
Nie wiem.
Piszę, że masz jeszcze jeden ruch.
A.
Czy się odjebało?
Masz ruch jeszcze.
Tak?
No. Bo ja się nie mogę ruszyć, a ty się musisz.
Nie mam. Ty masz. Ty masz ruch.
No jak ja mam? A, ja mam, dobra.
Masz strzałkę koło niku.
Fajny zapach, nie? Jeszcze ciepło.
Dobra, graj.
No ty teraz. Ja się nie mogę ruszyć.
A ja?
Jak jest gówno, czemu ja sobie tego nie powiększę? Jestem głupia. Ha!
Adama, co może robić?
Mogę się poruszać po kilka pól.
Pul? Pul, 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 pul?
No. No tych takich ten na tym.
No, tych białych też.
No. Patrz. Sobie idę. Elo.
Jebane jaki teleporter. <laughs> Rozjebał mnie bardzo, kurwa.
<laughs>
Przeciwko. Pochwalić się w szkole?
A jeszcze ja. Teraz ja.
To kurwa, wypuści się.
<laughs>
Nie no kurwa, już przegrałem. Nie mam gdzie ruszyć, tylko tu. Dobra, GG.
GG!